Tematem dzisiejszego filmu jest, ile młodych daje samica mieczyka Hellera. A więc zaczynamy. Główną aktorką jest yy, zaprezentowana na filmie samica mieczyka Hellera, czerwony tuksedo, yy, lira, płetwy lirowe, długie, ładne. Yy, I powiem dzisiaj krótko, yy, ile może dać młodych taka samica. W literaturze jest opisane, że dorosła samica mieczyka Hellera daje od siedemdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu młodych. Moja samica dała dzisiaj dwieście trzydzieści sześć młodych. Ale chciałbym również powiedzieć, że nie sugerujcie się tym, co jest napisane w literaturze, gdyż już widziałem przypadki, że samica mieczyka Hellera dawała czterysta młodych. Zawsze sobie policzcie i sami sprawdzicie, ile może dać młodych. Pamiętajcie, że ja z kotnika wyławiam do plastikowego pojemnika młodzież, zostawiam je tam na godzinę, tam wrzucam wylęk artemii, żeby sobie wszystkie podjadły, nabrały mocy i potem dopiero wrzucam do oddzielnego akwaria, w którym będą się wychowywały. Moja samica dała dwieście trzydzieści sześć młodych, więc całkiem niezły wynik. A ile młodych u Was udało się osiągnąć? Piszcie komentarze pod filmem. Do następnego filmu.